Cześć! Jest dzisiaj z nami robot sprzątający marki Lydsto. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa przez ostatnie kilka dni, zapraszam do oglądania. Urządzenie jest duże, bo to nie jest tylko sama maszyna sprzątająca, jakkolwiek by się to nie nazywało, ale to jest tak samo stacja dokująca ze śmietnikiem, czyli po sprzątaniu ten robot podjeżdża sam, zrzuca tutaj śmieci. Wszystko jest w takim wielkim pudle. A ja tutaj mam pomocnika podczas nagrywania. No więc wszystko przyjeżdża do nas w takim wielkim pudle. Tam jest jeszcze mnóstwo części, mnóstwo rzeczy do uzupełniania tego odkurzacza, dlatego że odkurzacz jest mopujący, czyli może odkurzać i na sucho, i na mokro. Skąd ja go mam? Mam go z AliExpressu. Kosztuje około czterysta dolarów. Link do tej oferty wrzucę Wam w opisie tego filmu. Przychodzi do nas szybciutko, dlatego że wysyłka jest z Hiszpanii, w związku z czym nie ma żadnych dodatkowych opłat. trzy cztery dni i już macie coś takiego u siebie. Zaczniemy może od aplikacji, zanim przejdziemy do tego, jak to wszystko działa, jak to się uruchamia i tak dalej. No bo aplikacją sterujemy tym urządzeniem. Aplikacja nazywa się Lydsto i ściągacie ją ze sklepu Play. Tak wygląda. O, jak widzicie, jest po chińsku, ale ja znam chiński, więc nie mam żadnego problemu. Nie no, żartuję. Oczywiście, albo nawet nie oczywiście, ta aplikacja jest po polsku. Myślałem, że będzie po angielsku, ale nie. Ona jest jak najbardziej po polsku i w ogóle obsługa tego urządzenia jest fajna, dlatego że mamy tutaj nawet asystenta głosowego, znaczy ten odkurzacz do nas mówi i możemy sobie ustawić język polski, czyli mówi do nas po polsku. Kot atakuje moją nogę, przepraszam bardzo. No i tak to wygląda. Tutaj jest odkurzacz i tutaj jest zmapowane, zmapowane pomieszczenie, którym on się zajmuje. Natomiast pierwsze uruchomienie wygląda tak, że tutaj naciskamy ten kwadracik i wchodzimy o, do wybrania modelu, naciskamy tutaj. No i tutaj łączy nam się odkurzacz z Wi-Fi. Pamiętajcie o tym, że łączy się tylko z jednym zakresem dwa cztery. Ja na początku próbowałem, bo miałem komórkę podłączoną do drugiego zakresu pięć i nie chciało się połączyć, dlatego pamiętajcie o tym, żeby to był zakres dwa cztery Wi-Fi. No i wtedy to urządzenie się tutaj nam podłącza. Chwilę to trwa, ale nie za długo. I mamy już wszystko w aplikacji. Jak wygląda aplikacja? Bo ona jest całkiem fajna.
To znaczy w sensie, że jest przejrzysta, wszystko ładnie tutaj jest wytłumaczone, jest po polsku. Dla mnie to jest pierwszy odkurzacz, w związku z czym nie ukrywam, że na początku troszkę się denerwowałem i nie miałem zielonego pojęcia, jak to się obsługuje. Natomiast jak już mi się udało wszystko uruchomić, no to naprawdę jest zabawa fajna. Wchodzimy tutaj i tutaj mamy tak. Czyszczenie zarezerwowane, czyli rozumiem, że możemy sobie automatycznie, znaczy, że możemy sobie ustawić czyszczenie. Wychodzimy z domu, odkurzacz sam działa, jest pilot zdalnego sterowania, jest głos i poziom głosu i tu niespodzianka, jest język polski. Jest język polski, jak nam się uda, to może nam odkurzacz coś powie po polsku, głosem damskim. E, możemy sobie tak samo ustawić poziom tego głosu, czyli żeby było głośno. W tym momencie jest cicho, zmienimy na...
Jestem tutaj, mistrzu.
O, jak ładnie, a tutaj?
Jestem tutaj, mistrzu.
Jeszcze raz.
Jestem tutaj, mistrzu.
Ach, nikt tak do mnie nie mówi.
Jestem tutaj, mistrzu.
A już na pewno żadna kobieta. Okej, no więc tak to wygląda. Jest tryb nie przeszkadzaj, jest czyszczenie ze śledzeniem krawędzi, udostępnianie urządzenia, automatyczne wspomaganie ciśnienia, odbiornik kurzu, dlatego że po czyszczeniu ta stacja podjeżdża do tego odbiornika i zrzuca tam wszystko to, co... Kot wyłazi z pudełka. Zrzuca tam wszystko to, co wysprzątała. Jest to dosyć głośne i tak jak koty, kotom się podoba dosyć ten odkurzacz, tak boją się tego zrzucania. I można sobie tutaj ustawić, czy po pojedynczym czyszczeniu, czy po dwukrotnym, czy po trzykrotnym, albo natychmiast, albo nigdy. No to nigdy to chyba bez sensu. Jest resetowanie mapy, gdyby nam się mapa źle zapisała i jest instrukcja produktu. O, i też jest po polsku, w związku z czym naprawdę nie ma problemu z tym, żeby się dowiedzieć co, jak, do czego i nawet taki dyletant jak ja, który pierwszy raz czymś takim się zajmuje, no spokojnie, no może nie spokojnie, ale da sobie z tym radę. Jest zapis czyszczenia, proszę bardzo, i można tutaj zobaczyć, jak to wszystko wyglądało. Pierwsze czyszczenie było niewielkie, próbne, później było już lepiej, zobaczcie. Tu jest stacja w tym miejscu zadokowana. Ona najpierw sobie fajnie mapuje jak gdyby brzegi każdego pomieszczenia i później sobie w poprzek jedzie. I o, tutaj wczorajsze czyszczenie było już na maksa. Dzieli sobie to wszystko na pomieszczenia. Pierwsze, drugie, trzecie. Wjeżdża, naprawdę wjechała mi i do garderoby i korytarz bardzo ładnie posprzątała na mokro, bo tutaj już użyliśmy mopa, to znaczy ja użyłem mopa. E, obsługa materiałów eksploatacyjnych, czyli pokazuje, jak co jest zużyte i czy już przypadkiem nie trzeba czegoś wymienić. No i To w zasadzie byłoby na tyle z rzeczy, które są jakoś istotne. Dosyć prosto to wszystko działa. Fajnie, że jest po polsku, w związku z czym naprawdę nie trzeba się niczego obawiać. To co, to teraz spróbujemy jeszcze, zanim podłączę to urządzenie, pokazać Wam, jak to działa, na przykład jak zrobić, żeby nam zmopowało na mokro podłogę. No więc tak, tu jest ta stacja dokująca i ją się tutaj podnosi, tutaj w środku, nie wiem czy to widać, tu, tu, tu jest worek na śmieci, a może ja Wam pokażę po prostu, co ja tak będę. O, tutaj jest worek, on już był zamontowany, trzeba było go tylko tutaj wcisnąć i już to się podnosi. Worki są tutaj, czyli jak się tamten zużyje, to można sobie wymienić na nowy. Tutaj jest wszystko napisane ładnie, jak to trzeba zrobić, także tego się bać nie trzeba. No i tutaj jest podłączony w tym momencie, gdzie mi tutaj dynda? Tu jest podłączony w tym momencie odkurzacz. Jak zrobić, żeby on mopował? Żeby on mopował, trzeba... Chodź tutaj. O! O, widać? Widać. Powinno być widać. E, trzeba zainstalować, znaczy tak, wyjąć tą część. Tutaj naciskamy. O.
Zakończ tryb mopowania.
Dobrze.
Przed rozpoczęciem włóż z powrotem pojemnik na kurz.
Dobrze. E, tutaj jest pojemnik na kurz. Tak się to otwiera, żebym nic nie połamał. O, udało się. Jak widzicie, troszeczkę się tutaj kurzu i śmieci zebrało. To wszystko trzeba wyczyścić. A tutaj wlewamy wodę. Tu otwieramy. O, tutaj wlewamy wodę. No i trzeba dobrze zatkać. To jest woda, którą mopuję. I tutaj, uwaga, o, odczepiamy taką część, która jest w pudełku. To jest taka szmatka na rzepy. I ona się nawet fajnie wyjmuje, w związku z czym po mopowaniu można ją wziąć, wyprać, wysuszyć, a jakby co, to tam też są inne szmatki. Szmatki i takie papierowe ręczniczki. No i tak to wygląda. To tutaj ładnie sobie, kocie, odejdź, wrzucimy. O,
Pojemnik na kurz z powrotem na miejscu.
dobrze.
O, i jest zapięte i w...
Wprowadź tryb mopowania.
tak jest. I w tym momencie możemy zacząć naszą zabawę w mopowanie. To co, to w zasadzie nie pozostaje nam nic innego, jak wcisnąć przycisk rozpocznij.
Rozpocznij czyszczenie.
Trzeba pozabierać mu wszystkie rzeczy, które przeszkadzałyby mu i zakłócały obraz, ale też generalnie on bardzo ładnie, bardzo ładnie sobie to mapuje. Na przykład zaraz Wam pokażę. Wy sobie oglądajcie, a ja będę szukał. O, zobaczcie. Tutaj stoi stół. Tutaj takie cztery czarne punkciki. I on bardzo ładnie każdą nogę objeżdża, każdą nogę zmapuje. No i teraz też sobie wyznacza trasę. No i mopik sobie będzie jechał na mokro. To będzie trwało jakieś pół godziny, przynajmniej tyle to wczoraj mniej więcej trwało. I jak skończy, podjedzie do stacji, zrzuci wszystkie brudy, sam zaparkuje, no i skończy sprzątanie na dzisiaj. I powiem Wam, że to jest naprawdę strasznie fajne e, urządzenie i fajna sprawa. Nie spodziewałem się, że tak to będzie wyglądało, a kot, jak widzicie, trochę ma stracha, jak zrzucana jest, zrzucany jest brud na końcu. Natomiast tak, oto ma o, taką zabawę. No i tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze spróbujemy podjechać urządzeniem do stacji.
Rozpocznij mopowanie. Zaleca się usunięcie stojaka na mop w celu uniknięcia uszkodzenia drewnianych podłóg przez wilgoć.
Ładnie przypomina, żeby wyjąć mopa, bo jest mokro i się popsuje. I robot sam zaparkuje do stacji.
Rozpocznij zbieranie kurzu.
No i w ten sposób kot się wystraszył, a my możemy powiedzieć, że sprzątanie mamy zakończone. Oczywiście w skróconej wersji. Zaraz sobie puszczę e, tego robota na pełne sprzątanie. O, i tak to wygląda. Dzięki wielkie <laughs> za oglądanie. Naprawdę fajna zabawka. Nie sądziłem, że spodoba mi się kiedyś w życiu sprzątanie. O, w ten sposób to ja mogę sprzątać. Codziennie nawet. No, dzięki. Na razie. Hej, cześć.